Proszę Państwa, dzisiaj, gdy świat wszystkiego się boi, no to może jednak już latać samolotami ludzie się nie boją, bo chcą do tej Ameryki dostać się. Do Anglo-Ameryki, Białystok stąd, z Polski. No bo okazuje się, że biała koszulka to jest za mało, żeby tak oszukać troszeczkę ludzi, żeby udać tych mormonów, tych świętych z U S A, jak oni tu swego czasu parę lat temu, parę dziesiąt lat temu byli, głosili Księgę Mormona, no to przecież katolicy powiedzieli, no skoro my nie, nie czytamy Biblii, Ewangelii, to po co nam ta Księga Mormona? Czyli wielkich ksiąg świętych tutaj w Polsce się nie czyta, tylko chcą, wiesz, zgłębiać świeckie takie Pana Tadeusza. No to wszystko to, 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 co apostoł Paweł uznałby za śmieci. To trzeba czytać, studiować filozofię tego, co głosił apostoł Paweł, gdy nadaje nasze radio. Tok F M, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra, buziaczki, przesyłamy buziaczki. No i że, no i że, proszę jeść kaczki. Poleciało na lotnisko, poleciało.